Cześć, z tej strony MrCrayzooolPL, a to jest już trochę dosyć popularna, ale nie kończąca się frajdą i fabułą. No może fabułą trochę, ale frajdą gra, czyli Limbo. Na początku jak zobaczyłem u pewnego youtubera, był nim Madzia, była nim Madzia. Zobaczyłem tą samą grę Limbo, myślałem, że to będzie taka gra internetowa, w której trochę to dziwnie zabrzmi, będzie taki taniec Limbo czy coś takiego, prawda? Teraz nie wiem czemu nie ruszałem klawiszami. Dobra, wstawaj. No, dawaj. Jeszcze trochę. No. No, wstawaj. Sterowanie i dosyć trochę fabułę już ogarnąłem. Fabuła tej gry polega na tym, że chłopiec Limbo, czy jak on tam się nazywa, bodajże, że Limbo. Ten chłopiec próbuje odnaleźć swoją zaginioną siostrę i tęskni, jak widać, za nią, ale nie wiem czemu znalazł się on w lesie. Pewnie gdy szukał tej siostry, ktoś go musiał zaatakować. Wywiózł go do lasu, no i teraz zaczyna się ta nasza fabuła z udziałem głównym naszym. Ta gra jest naprawdę bardzo popularna, jeżeli lubicie takie gry strategiczne. Znaczy nie strategiczne, tylko takie wiecie. Teraz właśnie zlamiłem, ale... A nie, jednak nie zlamiłem, a to już tak czułem, że coś spieprzyłem. Tutaj mamy taką łódeczkę. Jak już wiem, woda zabija naszego bohatera. Tak więc fakt się sam wysuwa, że on nie umie pływać. Wiem, że sporo osób nagrywało już tą grę, ale tak sobie pomyślałem, że warto by nagrać coś fajnego, gdy trochę rzadziej będą wychodziły odcinki, bo wiecie, szkoła się już zaczęła, no niestety dla niektórych, bardziej dla wszystkich, szkoda, że wakacje się już skończyły. Niektórzy stwierdzą, że trochę za dużo paplam, ale po prostu mam dużo cennych, może dla mnie, informacji do przekazania dla was. W tej części, nie wiem czy serio skąd on miał tą łódkę, ale gdy miał tą łódkę, to później tą... Aj, przepłynęliśmy, po prostu zacznę od nowa. Przepłynęliśmy tą łódką, postawiliśmy ją tutaj. On sobie po prostu, dla niego było za wysoko, bo to bądź co bądź mały chłopczyk. Aczkolwiek i tak sobie poradził z tą łódką i z tą wielką skałą, na którą musiał wejść. Dlatego pomysłowy MrCrayzooolPL pomógł mu. No i jakoś przepłynął. Tutaj widzimy... No i wskoczył oczywiście na tą górę. Tutaj widzimy takie pułapki. A i sorry, ja po prostu...
Dobra. Ja nagrywam dźwięk oddzielnie, znaczy właśnie nie, właśnie dźwięk nagrywam z Frapsa, więc troszeczkę sorry. Ale w ogóle, powiem wam, nie ściszałem dźwięku z Limbo, więc chyba lepiej będzie słyszalny... No jeju! Ten Limbo ma niefajną koordynację ruchową. Ja szczerze mówiąc, to i tak się cieszę, że trochę przedłużam ten odcinek, bo chcę, żeby on troszeczkę potrwał, żeby miał czas na różnego rodzaju informacje, typu co będzie z moim kanałem i inne bzdury. Kanał oczywiście będzie, jak mógłby nie być. I tak, tą grę sobie oczywiście przechodziłem, bo jak się załatwia jakąś grę, to ciekawie by było, gdyby się jej nie kupywało, prawda? Znaczy nie przechodziło, prawda? Dobra, bujaj się. Dziwnie to zabrzmiało, wiem, ale... Więc tak, jutro już pierwszy dzień do szkoły, taki, wiecie, poważny, że już nauka. Dzisiaj to tylko takie ferfele, bombebery. Yep. Ale piękne. Ła! Limbo, spieprzaj! Ła! No, ta gra może jest czarno-biała i w 2D, ale trzyma to swoje jakby czarno-białe napięcie gry i trzyma nas w takim ciekawym klimacie z horroru, jakbyśmy sami uczestniczyli. I warto czasem wyobrazić sobie, że na przykład my jesteśmy tym chłopcem i jak się potoczy nasz los. No to teraz dalej idziemy. To myślałem na początku, że to jest, nie wiem, szczerze mam powiedzieć, że to jest jakiś dziwny bug, ale... Znaczy, że nie wiem, co mam zrobić, czy uda mu się wtedy przepłynąć przez tą wodę, tak myślałem. Ale niestety nie przepłynął przez tą wodę i musieliśmy robić takie myki. Dobra, aha, tędy można przejść. No tak, dobra. Szczerze mówiąc, podziwiam tego chłopca jak na gdzieś tak 8-7 lat za jego super odwagę, że skacze po drzewach niczym jakiś Tarzan, kurde. Ja to bym się bał, jedyne co ja to ja się bym powspinał po drzewie, a nie skakał na hardcora jak jakiś pacan. No nie, o, i tak wskoczył, dobra, no to jak przeżyłem, no to spoko. No i teraz tutaj taka akcja, że ja nawet nie przepychałem tego czegoś do wody. Sam postanowiłem sobie... Znaczy w ogóle na początku... Yep, yeah. Po prostu tak jak leżało, tak skakałem. I ja się dziwię, kurde, co jest? Co jest nie tak?
Teraz już taki mamy klimat bardziej mroczny, że skupiamy się tylko na tym, co jest dookoła nas i na oczach tego bohatera, które nie ukrywam, że rzucają się strasznie w oczy. <laughs> Oczy. No dobra, oczy rzucają się w oczy. What the fuck? On mnie teraz zeżre. O nie, wyrzucił mnie. Widać, nie gustuje w małych chłopcach z lasu. No wal. Ale pała, haha, i co pało, ha. No. Powąchaj mnie. Pachnę, wiem. I wal. Dobra. Powąchaj. I wal. Co się cykasz? No, dawaj, wal. No. Hopa. Ale pała. Ho, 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 ho. O, co to było? Jej! Jep! Jest, dobra. Dobra, to teraz popchniemy to coś na jego brudną nogę. No i teraz mam nadzieję, że się skrzywdzi. I spieprzam. Aj, zjebałem. Dobra. Taki minimalny błąd to wiecie. No chodź. Jesteś brzydki. Jip! Uciekać! Dada! To było genialne. No i już hyc po jednej nodze. Jakby on był mądry, to już by nie próbował mi wyjebać. Ale jednak jeszcze chcę... O! Jezu! Ale jednak jeszcze chcę stracić tą nogę. Dam. No i widzimy, ucieka. Nasz Limbo go pokonał. I teraz mamy... O, patrzcie, jak pięknie się rzucają jego oczy. Na przykład w cieniu taki mrok, widać strach w jego oczach, choć to jest gra w 2D i czarno-biała, ale wiecie, zawsze trzyma w tym napięciu. Może nie tyle w strachu, ale zawsze ta gra tworzy takie napięcie, takiego trochę mroku i strachu. Twórca tej gry naprawdę musiał mieć bujną fantazję, żeby coś takiego stworzyć. To nie jest takie, moi drodzy, hop siup, że tak, na przykład taka gra jak Miecze i Sandały. A że co to jest? <gasps> O nie, utknąłem. Patrzcie, jak to wygląda. <laughs> O nie, on chce mnie zgwałcić. O nie, o nie. No i widzicie, przedziurawił nam głowę, ale on nadal macha łapami. Dobra. Teraz przeobrazimy się w pięknego motyla i odfruniemy. Albo po prostu będziemy biegać jak jakaś ohydna poczwara lub jakaś parówka.
Teraz ja myślałem, że samo go uwolni na początku, ale musimy się majtać jak jakieś... Nie wiem, co się majta. O! No i teraz nie wiem, jak on widzi. Jak on może to wszystko widzieć, prawda? Że na przykład, patrzcie. Skoczę i że tam jest rów, prawda? Ba. Ja bym się bał w lesie biec tak przed siebie i nic nie patrzeć. Chociaż gdybym miał do wyboru, żeby zeżarł mnie jakiś ohydny, duży pająk, to jednak prawdopodobnie bym tak skakał. Chyba żebym się zjebał w taki rów. Co jest bardzo prawdopodobne. O. A to on tak o też skacze. No Nie! No nie! No nie, nie! Dobra. Mam trochę problemy ze skakaniem w moim limbo. Bo właśnie wali to jakieś kaprysy. Yes! Wiecie, taki piękny sprint ze skakaniem. Może nie nazwę tego sprint, ale jakbyście sami biegali w kokonie, to byśmy zobaczyli, czy byście przebili jego rekord. No i hop! Dam bam! Skoczył w trawę i nie żyje. No to trochę niefajnie, trochę, trochę. No to dobra. I teraz już wiemy, co robić. O, coś tak czuję, że ta kula mnie rozgniecie. Jak ja go podziwiam, z bani wali wielki głaz. Odcięło mi dupę. Nie żartuję. <laughs> Jezu. Sam nawet nie wiem, co ja mówię, przepraszam was. No dobra. Skaczemy! Dobra. To było pikne. Teraz popychamy to swoją banią. I spieprzamy ile sił w nogach. No teraz wpierdzielamy się tutaj. Ile sił w kokonie. Nie, no to było denne, Boże. Szczerze mówiąc, ja naprawdę wolę sobie przygotować tekst, a nie teraz tak spontanicznie wszystko. O, ja zginąłem. O, proszę. Tak, jeszcze wielki głaz mi przejechał po głowie. To jest taka piękna gra. Dobra, teraz się toczymy. Bach. Ale kolejna rzecz, która mnie dziwi. Jest w kokonie i wie, że jakiś głaz się toczy. Wie, w którą stronę skakać i kiedy ma skakać. O nie, ta pała! Szybciej, głazik! Głazik! Się go boję. Mówiłem wam, co on chce ze mną zrobić. No, spierdzielaj, Limbo! Limbo! Jesteś koksem! Biegnij! Jep! Dobra, uciekaj! Nope!
O, teraz niczym ninja spadłem na twarz. O, on ma włosy chyba. A nie, to jest pajęczyna. Ja myślałem, że ma taką super pasemkę. Dobra, nie wiem, ile ja już to czasu nagrywam. To było straszne. A jeżeli chcecie więcej strachu, więcej mroku i więcej mojej paniki, to zasubskrybujcie, łapka też mile widziana, Limbo się ucieszy i jak będziecie łapkować, to Limbo znajdzie swoją siostrę. Więc dzięki za obejrzenie i cześć.